Wiele razy mówiłem już Państwu o tym, jak ogromne zasługi dla naszego zdrowia mają orzechy włoskie. Drodzy Państwo, orzechy włoskie wyraźnie obniżają stany zapalne, wspierają zdrowie naszego mózgu, chronią przed chorobami układu krążenia, przed cukrzycą typu drugiego i wyraźnie zmniejszają ryzyko rozwoju wielu nowotworów. Poza tym poprawiają stan flory jelitowej. Natomiast dzisiaj, drodzy Państwo, powiemy sobie o tym, co możemy zrobić, żeby jeszcze bardziej wzmocnić te prozdrowotne właściwości orzechów włoskich. Powiem m.in. o takim połączeniu orzechów włoskich, które skutecznie obniżają poziom trójglicerydów, prawie tak dobrze jak niektóre leki, ale w odróżnieniu od nich nie mają skutków ubocznych. Ale, drodzy widzowie, dzisiaj opowiem także, z czym połączyć orzechy włoskie, żeby poprawić zdrowie naszych jelit. Ale także, i to będzie chyba najciekawszy punkt dzisiejszego filmu, jak wydłużyć nasze życie w zdrowiu. Będzie także bardzo ważna informacja dla osób, które mają problemy ze snem, bo być może Państwo jeszcze nie wiedzą, ale orzechy włoskie mają działanie uspokajające i nasenne. Natomiast połączone z innym konkretnym produktem mogą sprawić, że zaznacie Państwo wreszcie spokojnego i, co być może najważniejsze, regenerującego snu. A zatem przejdźmy od razu do konkretów i zacznijmy od połączenia, które działa niczym naturalny lek na zbyt wysoki poziom trójglicerydów, które, jeśli są w zbyt wysokim stężeniu w naszej krwi, przypomnę, drodzy Państwo, niestety znacznie zwiększają ryzyko miażdżycy. Trójglicerydy naprawdę sieją ogromne spustoszenie w naszych naczyniach krwionośnych. Otóż już zaledwie 30 do 60 gramów, a więc jedna, dwie garście orzechów włoskich na dzień, pozwala zredukować poziom trójglicerydów o ponad 10 mg na decylitr. To już jest, drodzy Państwo, naprawdę bardzo dobry wynik. Natomiast efekt ten możemy dosłownie podwoić poprzez połączenie orzechów włoskich z czosnkiem, bowiem wykazano, że regularne spożywanie dosłownie jednego ząbka czosnku na dzień redukuje poziom trójglicerydów, uwaga, o 15 mg na decylitr. Zatem w sumie, łącząc orzechy włoskie z czosnkiem, w takich naprawdę minimalnych ilościach jesteśmy w stanie zredukować poziom trójglicerydów mniej więcej od 20 do 25 mg na decylitr. A jeśli zastanawiają się Państwo, jak połączyć ze sobą te dwa produkty, to ja ze swojej strony polecam jak najczęstsze przygotowywanie sałatek ze świeżych warzyw, do których dodajemy również orzechy włoskie, ale też i przeciśnięty ząbek czosnku jako składnik dressingu, oliwy z oliwek i soku z cytryny.
No dobrze, przejdźmy dalej. Drodzy Państwo, orzechy włoskie to jest produkt, który skutecznie wspiera rozwój dobrych bakterii w naszych jelitach. Natomiast w wyniku tego korzyści dla naszego organizmu są niezliczone. Chociażby takie, że flora poprzez swoje metabolity gasi stany zapalne w naszych stawach. To, co jest natomiast niezwykle ciekawe, to wynik jednego z badań, które wykazało, że dieta wzbogacona orzechami włoskimi nie tylko zmienia skład flory jelitowej, ale także wpływa na jej funkcję. I mało jest roślin, które tak zmieniają pracę bakterii jelitowych. Otóż okazało się, że spożycie około 60 gramów orzechów włoskich na dobę spowodowało wzrost aktywności genetycznej bakterii o nazwie Gordonibacter. Co to oznacza? Otóż na skutek spożycia orzechów włoskich bakterie te zaczęły aktywować, czyli mówiąc prościej, włączać geny, które są odpowiedzialne za produkcję homoargininy. Natomiast, drodzy widzowie, homoarginina to jest wyjątkowo skuteczny związek, który utrzymuje elastyczność naszych naczyń krwionośnych, a dzięki temu obniża się ryzyko rozwoju nadciśnienia, kolejno miażdżycy czy rozwoju tętniaków. A zatem mówimy tutaj o kolejnym mechanizmie działania, który tłumaczy korzystny wpływ orzechów włoskich na układ krążenia. Natomiast, aby jeszcze bardziej wzmocnić ten dobroczynny wpływ orzechów włoskich na nasze jelita, warto połączyć je z płatkami owsianymi. Otóż obecny w płatkach owsianych beta-glukan to oczywiście doskonała pożywka dla pożytecznych bakterii, które znajdują się w jelitach, a które powiedzmy kolokwialnie wyhodowaliśmy sobie za pomocą orzechów włoskich. A więc dorzucenie orzechów włoskich do porannej owsianki, drodzy Państwo, to jest prawdziwy zastrzyk energii dla naszej flory jelitowej. Kolejne pytania. Jakie jeszcze inne korzyści może przynieść nam spożywanie orzechów włoskich i z czym je połączyć? Drodzy widzowie, mało kto wie, że orzechy włoskie zawierają związki o działaniu nasennym, ale także uspokajającym. Przykładem takiego związku jest wykryty całkiem niedawno kwas 3-hydroksy-4-iminomasłowy, w skrócie HIBA, który oprócz tego, że reguluje aktywność neuroprzekaźników w naszym mózgu, oddziałuje także na nasz nastrój i na nasze samopoczucie. Ale prócz tego pamiętajmy, że orzechy włoskie są w stanie poprawić także jakość naszego snu poprzez zwiększenie produkcji melatoniny i potrzeba nam ich dosłownie zaledwie garstkę, aby poprawić nasz sen. Dla przykładu, w badaniu z udziałem 80 dorosłych osób wykazano, że spożycie już zaledwie 40 gramów orzechów włoskich na dzień przez okres 4 tygodni przyczynia się do istotnej poprawy jakości snu, a w tym do skrócenia czasu potrzebnego na zaśnięcie oraz do zmniejszenia senności w ciągu dnia.
Ci sami naukowcy jednocześnie wykazali, że taka sama porcja orzechów, czyli mniej więcej 40 gramów orzechów na dzień, zwiększa poziom hormonu szczęścia, czyli serotoniny, a dzięki temu znacząco łagodzi się odczuwany stres i poprawia się nastrój. A to z kolei daje nam dużo lepsze samopoczucie w ciągu dnia. Natomiast jeśli macie Państwo problemy ze snem, to polecam do orzechów włoskich dodać owoc kiwi, który jest naturalnym źródłem serotoniny. Wiele badań wykazało, że spożycie mniej więcej jednej czy też dwóch sztuk kiwi na około 1 godzinę przed snem ułatwia zasypianie oraz znacząco wydłuża całkowitą długość snu. A teraz chciałbym podzielić się z Państwem jeszcze wynikami badań, które sugerują, że orzechy włoskie, o ile oczywiście spożywane są regularnie, mogą spowalniać proces starzenia się organizmu. Jak to jest w ogóle możliwe? Drodzy Państwo, naukowcy przeprowadzili badanie jednej grupie osób, 80 starszych osób, zlecili spożywanie orzechów włoskich każdego dnia, aby ta porcja pokrywała 15% zapotrzebowania na energię w skali dnia. Natomiast druga grupa osób, która była badana, była tak zwaną grupą kontrolną, nie dostawała żadnych orzechów, ale chodziło o to, żeby porównać efekty w dwóch grupach. W grupach, która spożywała orzechy i w grupach, która orzechów nie spożywała. W zależności od wieku, wagi i płci było to od 30 do 60 gramów orzechów włoskich na dzień. Natomiast całe to badanie trwało 2 lata, a więc naprawdę był to znaczący okres czasu. I co się okazało po tych 2 latach? Otóż w grupie kontrolnej, czyli w grupie, w której nie spożywano orzechów, doszło do znaczącego skrócenia się telomerów. Co to znaczy, zaraz powiem. Za to uczestników, którzy jedli codziennie orzechy włoskie, telomery nie dość, że nie uległy skróceniu, to jeszcze nawet odrobinę się wydłużyły. Powtórzę, wydłużyły się. Drodzy Państwo, już wyjaśniam, co to oznacza w praktyce i dlaczego jest to naprawdę krytycznie ważna informacja. Otóż telomery to takie końcówki chromosomów, które chronią nasz materiał genetyczny. Niestety, telomery ulegają skróceniu wraz z wiekiem, a gdy są już zbyt krótkie, komórka nie może się dalej dzielić. Niestety to prowadzi do jej dysfunkcji, a często nawet i śmierci. Drodzy Państwo, to właśnie długość telomerów jest obecnie uznawana za jeden z kluczowych wyznaczników starzenia się organizmu. Otóż krótkie telomery są powiązane nie tylko z krótszą oczekiwaną długością życia, ale także z rozwojem wielu przewlekłych chorób, takich jak cukrzyca typu drugiego, miażdżyca czy nawet choroby nowotworowe. A przypominam, zgodnie z wynikami badań, które przed chwilką Państwu zacytowałem, dwuletnie regularne spożywanie jednej porcji dziennie orzechów włoskich zahamowało proces skracania się telomerów.
Wnioski nasuwają się same. Orzechy włoskie to jeden z tych produktów, który spowalnia proces starzenia się naszych komórek. A zatem mogą wydłużać nasze życie i to, co jest bardzo ważne, to dłuższe życie może iść w parze z dużo lepszym zdrowiem. A jak jeszcze bardziej wspomóc ten przeciwstarzeniowy potencjał orzechów włoskich? Drodzy Państwo, tutaj naprawdę warto sięgać po suszone owoce, a zwłaszcza rodzynki, które są bogatym źródłem resweratrolu. Otóż badania naukowe wykazały, że to właśnie resweratrol także spowalnia skracanie się telomerów i dlatego duet w postaci orzechów włoskich i rodzynek, na przykład jako dodatek do jogurtu naturalnego czy też do owsianki, to jest taka naturalna, a zarazem bardzo łatwa do wdrożenia strategia przeciwstarzeniowa. Drodzy Państwo, na sam koniec ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy ponownie nasilili swoje działania i wykorzystują mój wizerunek bez mojej zgody, wykorzystując także sztuczną inteligencję do reklamowania przeróżnych preparatów, suplementów diety, kosmetyków i maści. Dlatego informuję Państwa, że moje oryginalne witaminy odnajdziecie na mojej oficjalnej stronie, czyli marekskoczylas.pl, do której link zawsze umieszczam w opisie każdego filmu. O moje oryginalne preparaty pytajcie Państwo także w sklepach ze zdrową żywnością, w zielarniach, ale także w dobrych aptekach. Na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Jak zawsze mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.